Zapisz ten święty kod na swojej lewej dłoni, a otworzy on przed tobą bramy do finansowej obfitości. Dziś odkryjesz starożytny rytuał, który zmieni twoje życie na zawsze. Ile razy próbowałeś przyciągnąć do swojego życia prawdziwy dostatek i finansową obfitość, ale finalnie nie przynosiło to żadnych rezultatów. Po tym filmie raz na zawsze się to zmieni, a w twoim życiu zaczną przytrafiać się finansowe cuda. Przekazywane przez wieki mądrości mówią, że to, co zapisane na naszej skórze, może przyciągać potężne siły kosmosu. Za chwilę przedstawię, jak krok po kroku wykonać ten święty rytuał. Najlepsze jest to, że możesz używać tego kodu, kiedy tylko potrzebujesz. Działa natychmiast i może cię zaskoczyć, zwłaszcza jeśli stosujesz go po raz pierwszy. Zanim jednak zaczniemy, upewnij się, że zostawiłeś kciuk w górę pod tym filmem oraz subskrypcję, by móc być na bieżąco informowanym o filmach, które pojawią się w przyszłości. Zaczynamy. Zamknij oczy i wyobraź sobie, że nagle dostajesz taką ilość pieniędzy, o której zawsze marzyłeś. Jeśli prowadzisz biznes, wyobraź sobie, że pozyskałeś wielu nowych klientów i obserwujesz, jak twoja sprzedaż gwałtownie rośnie. Możesz wyobrazić sobie również, że wygrałeś te pieniądze na loterii, takiej jak lotto lub jackpot. Najważniejsze jest teraz to, abyś po prostu zwizualizował sobie, że w tym momencie posiadasz już taką ilość pieniędzy, jaką zawsze chciałeś mieć. Kiedy już masz przed oczami tę wizję i czujesz związane z nią pozytywne emocje, możemy postawić kolejny krok w naszej podróży do osiągnięcia finansowego zbawienia. Porozmawiajmy teraz o numerach i świętym kodzie, który wkrótce ujawnię. Są tylko trzy numery, ale zaufaj mi. Są one niezwykle potężne. Dzięki zapisaniu ich na swojej dłoni doświadczysz czegoś absolutnie niesamowitego. Aby pomóc nam przyciągnąć bogactwo, poprosimy teraz Archanioła Ariela, aby aktywował on energię pieniędzy. Na koniec użyjemy silnej frazy, aby usunąć wszelkie negatywne myśli o pieniądzach. To uwolni cię od negatywnych myśli, blokujących przekonań i wszelkich wewnętrznych konfliktów, pozwalając przyciągnąć do twego życia bogactwo, na które zasługujesz. Trzymaj umysł otwarty na wszelkie możliwości, które czekają na ciebie tuż za rogiem. Nie zapomnij również być wdzięcznym. Ważne jest, aby wyrazić swoją wdzięczność przed i po użyciu tej metody. Na koniec pamiętaj, by mieć pełną wiarę w jej moc. Wypróbuj ją sam i zobacz, co się stanie. Teraz może wydawać się to niemożliwe, ale jeśli spróbujesz całym sercem, zobaczysz, jak skuteczna jest ta starożytna rada. Przejdźmy więc do konkretów. Rytuał ten możesz wykonać o dowolnej porze, w dowolny dzień tygodnia. Nie ma znaczenia, w jakiej fazie jest księżyc. Znaczenie ma jedynie to, byś zapisał to na swojej lewej dłoni. Pamiętaj, nie używaj w tym rytuale prawej dłoni, ponieważ prawa dłoń jest uważana za rękę dawania, a lewa za rękę przyjmowania. Pisanie numeru na lewej dłoni symbolizuje więc otwartość na przyjmowanie do życia bogactwa oraz obfitości.
Aby poprawnie wykonać rytuał, znajdź ciche miejsce, które sprawia, że czujesz się spokojny i rozluźniony. Upewnij się, że twoja energia jest wysoka i zgodna z energią bogactwa i obfitości, które zaraz do siebie przyciągniesz. Pamiętaj, żeby napisać to na lewej dłoni. To bardzo ważne. Oto święty kod, którego potrzebujesz. Cyfry to 520. Zapisz to teraz od razu. Zapisz te cyfry kolejno po sobie i dopilnuj, aby były dużych rozmiarów, ponieważ musisz nadać temu numerowi moc. Tak długo, jak znajdujesz się w energii dostatku i obfitości, nie czekaj. Zapisz liczbę 520 od razu. Nie przegap tej okazji. Naprawdę cię to zaskoczy. Kiedy już to zrobiłeś, zastanawiasz się pewnie co dalej. Archanioł Ariel i ja dokładnie przeprowadzimy cię przez ten proces do samego końca. Jeśli naprawdę chcesz skontaktować się z Archaniołem Arielem, wystaw do przodu lewą dłoń i wypowiedz jego imię 3 razy z zamkniętymi oczami. Wypowiadając je, miej jasność co do tego, czego naprawdę pragniesz. Miej jasność, jaka jest twoja prawdziwa intencja. Możesz powiedzieć, potrzebuję pieniędzy od razu, aby pokryć wszystkie moje wydatki i jeszcze więcej. Teraz wypowiedz na głos numer 520 9 razy z rzędu. Ważne jest, aby wypowiedzieć to co najmniej 9 razy. Możesz powiedzieć to więcej razy i to jest w porządku, ponieważ tylko wzmacnia ścieżkę mocy, ale wszelkie niedociągnięcia mogą uniemożliwiać działanie naszego rytuału. Następnie nadaj znaczenie kodowi 520. Pomyśl o tym, zanim to zrobisz i szczerze zwróć się do Archanioła Ariela. Nie spiesz się myśląc, zrobię to szybko, aby dostać pieniądze. Musisz włożyć swoją energię, miłość i najwyższe ja w to zadanie. Włóż w ten rytuał całego siebie i całą swoją wiarę. Zrób to z miłością i celem w sercu. Zwracając się do Archanioła Ariela, cały czas powtarzaj kod 520. Swoją modlitwę zakończ zdaniem: kod aktywowany. To wszystko. Tę praktykę trzeba wykonać tylko raz. Co się więc stanie potem, gdy prawidłowo wykonaliśmy już cały nasz rytuał? Pamiętaj, to nie jest koniec. Pracujemy z bardzo potężnymi siłami. Bądź czujny i gotowy na pozytywne rzeczy i wydarzenia, które już do ciebie nadchodzą. Użyjemy teraz metody, którą będziesz musiał powtarzać kilka razy, aby zapewnić, że pieniądze i dobra, których pragniesz, dotrą natychmiast. Nie martw się, to bardzo proste i wkrótce zobaczysz efekt swojej pracy. Istnieją 3 frazy, które pomogą usunąć negatywne uczucia związane z chęcią posiadania pieniędzy. Uczucia te mogą poważnie zakłócać twój wibracyjny stan. Temu też bardzo istotne jest, by się ich pozbyć, aby nie kłóciły się one więcej z energią dostatku i obfitości, którą chcesz do siebie przyjąć.
Czy kiedykolwiek czułeś się winny lub odrzucony, myśląc o bogaceniu się? W taki właśnie sposób społeczeństwo kształtuje ludzi. Bariery te znikną, gdy użyjesz tych fraz, a ty będziesz mógł zdobyć bogactwo, na które zasługujesz. Zwróć na to uwagę, ponieważ wypowiesz każdą z tych fraz 3 razy. Powiedz je na głos i z pełnym przekonaniem, delikatnie dotykając numeru 520 zapisanego na twojej ręce. Powiedz to razem ze mną. Pieniądze płyną do mnie łatwo i obficie. Jestem wdzięczny za całe bogactwo, które już posiadam i za to, które jeszcze przyjdzie. Zasługuję na finansowy sukces i potrafię zarządzać bogactwem mądrze i skutecznie. Teraz koniecznie daj znać w komentarzu, która fraza najbardziej z tobą rezonuje. Zapisz ją w komentarzu na dole, dzięki czemu wspólnie ogłośmy nasze wybory i zaczniemy zarabiać pieniądze od razu. Na koniec po prostu dotknij ponownie świętego kodu i powiedz: przyciągam do siebie pieniądze od razu i mam więcej niż wystarczająco, aby zaspokoić wszystkie moje potrzeby. Udostępnij ten film oraz informacje w nim zawarte na wszystkich swoich mediach społecznościowych, zanim zakończysz. Wzmocnij to ten rytuał jeszcze bardziej, ponieważ pomożesz w ten sposób ludziom, którzy mogą mieć problemy finansowe. Jak mówił sam Jezus, to, co dajesz, wróci do ciebie. Biblia mówi to samo. Co człowiek sieje, to i żąć będzie. Podróż do finansowej obfitości dotyczy tak samo mentalności, jaką kultywujesz, jak i działań, które podejmujesz. Zrozumienie i przyjęcie tej koncepcji jest kluczowe do osiągnięcia trwałego dobrobytu. Ważne jest, aby pozostać cierpliwym i wytrwałym, wiedząc, że nasiona, które zasiejesz dzisiaj, przyniosą owoce finansowego sukcesu, którego pragniesz. Jednym z kluczowych aspektów tej podróży jest rozwijanie zdrowej relacji z pieniędzmi. Zacznij od zbadania swoich obecnych przekonań i postaw wobec pieniędzy. Czy są one pozytywne i wzmacniające? Czy może jednak odzwierciedlają strach i niedostatek? Przekształcenie negatywnych przekonań w pozytywne jest niezbędnym działaniem, które sprawi, że przyciągniesz do siebie obfitość, o której nawet nie śniłeś. Zacznij od afirmowania pozytywnych przekonań o pieniądzach. Stwórz afirmacje takie jak zasługuję na finansowy sukces. Pieniądze płyną do mnie łatwo i bez wysiłku. Jestem zdolny i mądrze zarządzam bogactwem. Powtarzaj te afirmacje każdego dnia, aby wzmocnić swoje nowe nastawienie. Z czasem zauważysz zmianę w postrzeganiu i swoich interakcji z pieniędzmi. Oprócz afirmacji, wizualizacja jest potężnym narzędziem do manifestowania finansowej obfitości. Spędzaj kilka minut każdego dnia na wizualizowaniu swojej idealnej finansowej sytuacji. Wyobraź sobie szczegóły swojego obfitego życia. Dom, w którym mieszkasz, aktywności, które lubisz robić, wolność, którą masz, aby realizować swoje pasje. Wizualizacja pomaga dostroić Twoją podświadomość do celów finansowych, ułatwiając przyciąganie możliwości i zasobów, których potrzebujesz.
Kolejną ważną praktyką jest wyrażanie wdzięczności za obfitość, którą masz już teraz. Każdego dnia zapisz 3 rzeczy, za które jesteś wdzięczny, szczególnie związane z Twoją sytuacją finansową. Ta praktyka może pomaga doceniać postępy, które już poczyniłeś i utrzymać motywację do dalszej pracy nad swoimi celami. Prowadź ten dziennik skrupulatnie, a efekty będą niesamowite. Prowadź dziennik w formie fizycznej, zamiast używać notatnika w komputerze czy telefonie, ponieważ pisanie ręczne angażuje różne obszary mózgu, które nie są aktywowane podczas pisania na klawiaturze. Ten fizyczny akt może pomóc w głębszym zakorzenieniu myśli i afirmacji w umyśle, co z kolei może prowadzić do silniejszego ich oddziaływania na podświadomość. Efektywne zarządzanie finansami również jest kluczowe w przyciąganiu i utrzymaniu obfitości. Stwórz budżet, aby śledzić swoje dochody i wydatki, zapewniając, że żyjesz w ramach swoich możliwości i regularnie przeznaczasz środki na swoje finansowe cele. Regularnie przeglądaj swój budżet, aby zidentyfikować obszary, w których możesz zaoszczędzić lub zainwestować bardziej efektywnie. Dobre zarządzanie finansami kładzie podwaliny pod długoterminowy dobrobyt. Inwestowanie w edukację i umiejętności może znacząco poprawić Twoje finansowe perspektywy. Szukaj możliwości rozwoju osobistego i zawodowego, takich jak kursy, warsztaty czy certyfikaty, które mogą znacząco zwiększyć Twoje zarobki. Im więcej wiedzy i umiejętności zdobędziesz, tym lepiej będziesz przygotowany do wykorzystania okazji i radzenia sobie z finansowymi wyzwaniami. Networking i budowanie relacji z osobami o podobnych celach mogą również wspierać Twoją finansową podróż. Otaczaj się ludźmi, którzy Cię inspirują i motywują oraz mogą oferować cenne wskazówki i wsparcie. Dołącz do grup lub społeczności skupionych na sukcesie finansowym, gdzie możesz dzielić się doświadczeniami, uczyć się od innych i pozostawać odpowiedzialnym za swoje cele. Hojność i dawanie odgrywają kluczową rolę w przyciąganiu obfitości. Kiedy dajesz bezinteresownie, czy to swój czas, zasoby czy pieniądze, tworzysz pozytywny przepływ energii, który może do ciebie wrócić w niespodziewany sposób. Jeszcze raz przypomnij sobie, co mówi Biblia i co mówił sam Jezus. Akty dobroci i hojności wzmacniają przekonanie, że zawsze masz wystarczająco dużo, by się podzielić, co otwiera tobie nowe kanały, dzięki którym jesteś w stanie otrzymywać również więcej od innych. Kontynuując praktykowanie tych technik, bądź świadomy wszelkich negatywnych myśli lub ograniczających przekonań, które pojawiają się w twoim umyśle.
Kiedy zauważysz negatywną myśl, zakwestionuj ją i zastąp pozytywną afirmacją. Na przykład jeśli myślisz: nigdy nie będę w stanie zaoszczędzić wystarczająco dużo pieniędzy, przeciwdziałaj temu myślą. Stale buduję swoje oszczędności i osiągam swoje finansowe cele. Konsekwentne przekształcanie negatywnych myśli pomaga przeprogramować umysł na sukces. Ustalanie jasnych i osiągalnych celów finansowych jest kluczowe w utrzymaniu koncentracji i motywacji. Podziel swoje większe aspiracje finansowe na mniejsze kroki, które są w Twoim zasięgu. To podejście sprawia, że cele są mniej przytłaczające i bardziej osiągalne. Świętuj każdy osiągnięty kamień milowy, niezależnie od tego, jak mały, a nim się zorientujesz, Twój wielki cel również zostanie osiągnięty. Pozostań na właściwej drodze i podejmuj świadome decyzje dotyczące swojej finansowej przyszłości. Poświęć czas na przeglądanie swoich celów, ocenę swojej sytuacji finansowej i dostosowywanie strategii w miarę potrzeb. Ta refleksja pozwala docenić, jak daleko już doszedłeś, zwiększając pewność siebie i motywację do dalszego działania. Utrzymanie pozytywnego i obfitego nastawienia obejmuje również dbanie o ogólne, dobre samopoczucie. Upewnij się, że równoważysz dążenie do sukcesu finansowego z innymi ważnymi aspektami życia, takimi jak zdrowie, relacje i osobiste spełnienie. Holistyczne podejście do obfitości może prowadzić do bardziej satysfakcjonującego i wzbogacającego doświadczenia. Integrując te praktyki w swoim życiu, rozważ dzielenie się swoimi doświadczeniami i wglądami z innymi. Pomagając innym na drodze do finansowej obfitości, wzmacniasz swoje własne przekonania i praktyki. Dołącz do społeczności ludzi o podobnych celach, takimi jak nasza darmowa grupa na Facebooku, która zrzesza już ponad 7000 osób, a do której link znajduje się w opisie tego filmu. Dziel się sukcesami i wyzwaniami oraz oferuj innym swoje wsparcie i zachętę. To poczucie wspólnoty może dostarczyć dodatkowej motywacji i inspiracji. Pozostawaj otwarty na nowe możliwości i bądź gotów podejmować wykalkulowane ryzyko. Wszechświat często dostarcza możliwości w niespodziewanych formach, więc bądź gotów działać wtedy, gdy się pojawią. Ufaj swojej zdolności do przyciągania i zarządzania obfitością i wiedz, że zasługujesz na finansowy sukces. Ważne jest, aby zdać sobie sprawę, że podróż do finansowej obfitości to ciągły proces. Będą wzloty i upadki, ale utrzymanie pozytywnego i odpornego nastawienia pomoże stawić czoła wszelkim wyzwaniom, które się pojawią. Pozostań wierny swoim praktykom i nadal wierz w swoją zdolność do tworzenia finansowej przyszłości, której pragniesz.
Pamiętaj, że obfitość nie dotyczy tylko pieniędzy. Prawdziwy dobrobyt obejmuje wszystkie obszary Twojego życia, w tym zdrowie, relacje i osobiste spełnienie. Dąż do równowagi i upewnij się, że Twoje dążenie do finansowego sukcesu nie odbywa się kosztem innych ważnych aspektów Twojego życia. Przyjmij tę podróż i świętuj swoje postępy. Każdy krok, niezależnie od tego, jak mały, przybliża cię do celu. Bądź cierpliwy i wytrwały, wiedząc, że wysiłek, który inwestujesz dzisiaj, przyniesie owoce w przyszłości. Zaufaj procesowi i swojej zdolności do przyciągania i utrzymywania obfitości. Kontynuując i regularnie stosując się te zasady i techniki, zaczniesz zauważać zmiany w swojej sytuacji finansowej. Być może otrzymasz niespodziewany zastrzyk gotówki, znajdziesz nowe możliwości zarobku lub po prostu poczujesz się pewniej i bardziej pozytywnie w odniesieniu do swojej finansowej przyszłości. Świętuj te sukcesy, bez względu na to, jak małe, i wykorzystuj je jako motywację do dalszego działania. Efektywne zarządzanie finansami jest kluczowe w przyciąganiu i utrzymywaniu obfitości. Stwórz budżet, aby śledzić swoje dochody i wydatki, upewniając się, że żyjesz w ramach swoich możliwości i regularnie przeznaczasz środki na swoje finansowe cele. Regularnie przeglądaj swój budżet, aby zidentyfikować obszary, w których możesz zaoszczędzić lub zainwestować bardziej efektywnie. Dobre zarządzanie finansami kładzie podwaliny pod długoterminowy dobrobyt. Inwestowanie w edukację i umiejętności może znacząco poprawić Twoje finansowe perspektywy. Szukaj możliwości rozwoju osobistego i zawodowego, takich jak kursy, warsztaty czy certyfikaty, które mogą zwiększyć Twoje zarobki. Im więcej wiedzy i umiejętności zdobędziesz, tym lepiej będziesz przygotowany do wykorzystania okazji i radzenia sobie z finansowymi wyzwaniami. Regularne refleksje nad postępami mogą pomóc pozostać na właściwej drodze i podejmować świadome decyzje dotyczące swojej finansowej przyszłości. Poświęcaj czas na przeglądanie swoich celów, ocenę swojej sytuacji finansowej i dostosowywanie strategii w miarę potrzeb. Ta refleksja pozwala docenić, jak daleko już doszedłeś, zwiększając pewność siebie i motywację do dalszego działania. Jeśli z tego filmu miałbyś zapamiętać tylko jedną rzecz, chciałbym, żeby to było to. Pamiętaj, że obfitość nie dotyczy jedynie pieniędzy. Prawdziwy dobrobyt obejmuje wszystkie obszary twojego życia, w tym zdrowie, relacje i osobiste spełnienie. Dąż do równowagi i upewnij się, że twoje dążenie do finansowego sukcesu nie odbywa się kosztem innych ważnych aspektów twojego życia. Holistyczne podejście do obfitości prowadzi do bardziej satysfakcjonującego i wzbogacającego doświadczenia.
Na sam koniec, jak zwykle, zostawię Cię z pytaniem. Oto ono. Co zrobisz już dziś, by jeszcze skuteczniej przyciągać do swojego życia finansową obfitość? Jaki będzie Twój pierwszy krok? Koniecznie podziel się tym z innymi w komentarzu na dole pod tym filmem. Jeżeli dotrwałeś do końca naszej podróży, napisz w komentarzu to zdanie. Świadomie kroczę przez swoje życie. Podziel się swoimi spostrzeżeniami oraz nie zapomnij zostawić subskrypcji, by na bieżąco być informowanym o nowych filmach. Jeżeli chcesz jeszcze bardziej przyczynić się do rozwoju tego kanału, wspieraj nasz kanał na Patronite, do którego link znajdziesz w przypiętym komentarzu pod tym filmem. Dołącz też do naszej darmowej grupy na Facebooku, klikając pierwszy link w opisie tego filmu i pamiętaj, wszystko co mamy jest teraz.